Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie, ja nazywam się Kamil Kajak, to kanał Mechaniki Ciała i witam Was w kolejnym odcinku Fizjorecenzji. Dzisiaj na tapetę wchodzi kurs DNS, czyli Dynamiczna Nerwowo-Mięśniowa Stabilizacja. Opowiem Wam trochę o tym kursie, o tym, na czym polega ten kurs, za jaką kwotę możecie ten kurs zrealizować, czy warto go zrealizować i dla kogo jest ten kurs, więc zapraszam do oglądania. A więc historia i geneza kursu DNS. Skąd to się w ogóle wzięło? Twórcą metody jest czeski fizjoterapeuta Paweł Kowlar. Był on uczniem samego Wacława Wojty, tego od metody Wojty. I jest on tak jakby kontynuatorem jego sztuki. Czyli Paweł Kowlar przez to, że pracował z Wacławem Wojtą i przez to, że kontynuował tak jakby jego nauki, stworzył metodę DNS, czyli opiera się ona również, tak samo jak i metoda Wojty, na kinezjologii rozwojowej i na ruchach wywodzących się z naszej ontogenezy do roku czasu naszego życia. Paweł Kowlar jest bardzo dobrym czeskim fizjoterapeutą, a wiemy to dlatego, że pracuje tak naprawdę i z kadrą narodową, i z najlepszymi czeskimi atletami, takimi jak chociażby, nie wiem, Jiri Procházka z UFC, tak? Czyli tak naprawdę topowy zawodnik kategorii półciężkiej. Ostatnio jak Jiri miał kontuzję, no to właśnie Paweł, pracując metodą DNS, doprowadzał go do zdrowia, więc po tym możemy zobaczyć, że DNS faktycznie jest wykorzystywany i to tak naprawdę w najlepszych, najbardziej elitarnych kręgach, jeżeli chodzi o sportowców. Pierwotnym celem DNS jest optymalizacja i dystrybucja sił wewnętrznych i uzyskanie jak najlepszej jakości ruchu. Jakbym miał Wam prosto wytłumaczyć, na czym polega DNS i miałbym Wam wyprostować te hasła takie jak kinezjologia rozwojowa czy też ontogeneza, to powiedziałbym Wam, że tak naprawdę DNS jest to metoda, która korzysta w dużej mierze z pozycji, które my jako niemowlęta do roku czasu tak naprawdę generujemy z racji tego, że no jak się rodzimy, no to leżymy i chcielibyśmy wstać, a żeby wstać, no nie jest to takie łatwe i musimy przejść pewne etapy. I z racji tego, że jednak jesteśmy dorośli, no i w jaki sposób chodzimy, biegamy i tak naprawdę kiedyś byliśmy w stanie to wykonywać, to DNS zakłada, że jako osoby dorosłe również powinniśmy móc wykonać te pozycje, które wykonywaliśmy do naszego roku czasu, czyli chociażby zrobić przysiad, bo wiele osób tego przysiadu po prostu zrobić nie może, czyli mają jakieś dysfunkcje ruchowe, które nabyli na przykład przez to, że mają pracę siedzącą, jest coś takiego jak szkoła, a my jako ludzie nie zostaliśmy stworzeni bezpośrednio do tego, żeby chociażby się uczyć i siedzieć w ławce, tylko do tego, żebyśmy biegali, skakali, polowali. I DNS ma za zadanie tak jakby przywrócić te nasze takie pierwotne cechy, które mogliśmy zatracić przez po prostu to, jak jest teraz na świecie i w naszym życiu, tak? Czyli że mamy tam jakieś obowiązki i wykonujemy ruchy, do których nie zostaliśmy stworzeni, czyli na przykład siedzenie przed biurkiem 8 godzin dziennie. Jak wyglądają ćwiczenia w DNS-ie i czy ta metoda jest dla każdego pod kątem ćwiczeń z naszymi pacjentami? Ja Wam mogę od siebie powiedzieć, że ja DNS kurs zrobiłem rok temu, myślę, że nawet już więcej, już myślę, że około półtorej roku temu.
I jak dla mnie, dla osoby, która pracuje z dziećmi, ta metoda jest po prostu rewelacyjna. Jeżeli jesteście osobami, które szukają narzędzia do pracy czynnej z pacjentem, to DNS będzie świetny. Poza tym, że mamy te pozycje z ontogenezy i wykonujemy tak naprawdę ćwiczenia, które bazują na tych pozycjach, to jeszcze bardzo istotne jest to, że podczas nauki metody DNS bardzo, ale to bardzo dużo mówi się o tym, żeby pracować prawidłowo przeponą. Czyli często będziecie słyszeć przepona, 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 ciśnienie śródbrzuszne. Ze względu na to, że będziecie mieli nawet pokazywane pewne przykłady, jak to teraz wygląda, że z racji chociażby właśnie tego czy siedzenia, czy złego funkcjonowania naszego ciała, czy tego, że często nie oddychamy prawidłowo tak jak powinniśmy oddychać, to czy nasze żebra są nieustawione w prawidłowej pozycji, czy mamy chociażby to przodopochylenie miednicy bardzo często za duże, to tak naprawdę w metodzie DNS mówi się o tym, że to jest bardzo istotne, żeby to poprawić i żeby to przywrócić na prawidłowe tory. I tutaj Wam mogę powiedzieć tak z praktyki, jak to wygląda, że pracując z dziećmi, i tutaj mowa o takich dzieciach 5, 6, 7 lat, ciężko jest dzieciom wytłumaczyć to, jak ta przepona działa i jak na niej pracować. Plus mamy takie, że te dzieci 6, 5, 7-letnie, one bardzo często jeszcze nie zatraciły tak naprawdę tych umiejętności i na przykład dając im ćwiczenie takie jak czworak, to przez to, że jest coś takiego jak grawitacja i dziecko musi być ustawione w tej pozycji, to tak jakby ciało tego dziecka wymaga od niego tego, żeby ta przepona się zaktywizowała, bo jeżeli tego się nie zrobi, no to dziecko albo spadnie do dołu w tej pozycji, albo strasznie zepsuje swoją pozycję, a jak ustawimy dziecko w prawidłowej pozycji, ustawimy je powiedzmy w płaszczyźnie strzałkowej w prawidłowy sposób i ono będzie trzymać tą pozycję, to nie ma opcji, ale będzie musiało zaktywować swoje ciało, więc ta metoda dla dzieci jest super. Mówiąc tutaj natomiast o osobach dorosłych, to wiadomo, że osobie dorosłej łatwiej jest wytłumaczyć, o co nam chodzi, chociażby z tym, żeby wytworzyć powiedzmy napięcie albo ciśnienie w obrębie na przykład jamy brzusznej, ale tutaj jest taka sytuacja, że dorośli już mają więcej tych dysfunkcji, więc tak naprawdę i możemy pracować z osobami młodymi i z osobami starszymi i na pewno w tej metodzie będziemy mieli jakieś trudności w przekazaniu i w nauce tej metody, ale już jak to wykonamy, czyli nauczymy dane dziecko chociażby pewnych pozycji ćwiczeniowych, czy osobę dorosłej, dajmy na to, nauczymy aktywować przyponę, nauczymy ustawiać się w tej pozycji, to DNS daje Wam bardzo, ale to bardzo dużo narzędzi do pracy z pacjentem. I co jest najbardziej, tak naprawdę według mnie, co jest najfajniejsze w tej metodzie, to to, że w jednej pozycji, którą wykonujemy, nie musimy ćwiczyć tylko i wyłącznie i poprawiać jednej dysfunkcji. My tak naprawdę możemy się skupić na poprawie wielu różnych wad, które mamy w ciele, czy to wady w postawie, czy to problemu na przykład z dysfunkcją. Jeżeli chcemy powiedzmy wzmocnić mięśnie brzucha, a przy okazji na przykład rozciągnąć mięśnie którejś partii naszego ciała, to możemy to wszystko połączyć i nie musimy robić tak naprawdę 3, 4 ćwiczeń akcesoryjnych, tylko możemy zbudować jedno ćwiczenie właśnie, które dostajemy w DNS-ie, powiedzmy zmodyfikować je pod naszego pacjenta i dzięki temu jednym ćwiczeniem możemy robić na przykład 3, 4, 5 rzeczy. To już jest dla Was do wyboru i tak naprawdę zależy to tylko i wyłącznie od Was i od Waszego doświadczenia, od Waszej wiedzy I od tego, żebyście wiedzieli, w jaki sposób chcecie pomóc swojemu pacjentowi. Moduły metody DNS. Modułów macie 4. Zaczynacie oczywiście od modułu A, no i moduły oczywiście macie kolejno A, B, C i D. Zaczynając od metody A, na samym początku oczywiście dostajecie informacje odnośnie tego, na czym polega ta koncepcja, czyli macie tam filmiki, które pokazują Wam, jak porównanie takiej pracy, ruchu dziecka, osoby dorosłej. Później uczycie się koncepcji właśnie aktywacji tego, jak powinna pracować nasza przepona i następnie przechodzicie do wykonywania ćwiczeń, czyli tak naprawdę uczycie się już połączenia tej aktywacji przepony, tego jak uczyć Waszego pacjenta, bo ćwiczycie oczywiście na kursie w parach, z tymi pozycjami do roku czasu. I są to pozycje symetryczne, w których musicie tak naprawdę na tym module A jak najbardziej poprawić pacjenta w płaszczyźnie strzałkowej, no i oczywiście pacjent musi wykonać to dane ćwiczenie. Natomiast moduł B polega już na tym, że macie tam pozycje asymetryczne, macie już więcej możliwości i czasu na ćwiczenie, ale kurs jest generalnie bardzo podobny, nie dostajecie tam jakiejś nowej wiedzy. Macie po prostu inne pozycje, inne ćwiczenia na zasadzie tego, że możecie pracować z pacjentem w taki i w taki sposób. Skupiacie się już troszeczkę może mniej na tym, jak zaktywować tłocznię brzuszną, no bo Wy już to powinniście wiedzieć po tym module A. Następnie moduł C i D to już są szkolenia, powiedzmy, zaawansowane, w których uczycie się tak jakby pracy pod konkretne jednostki chorobowe. I generalnie to już wydaje mi się, że jest dla osoby, która faktycznie zrobiła moduł A, moduł B jest strasznie zajawiona DNS-em. Oczywiście wtedy fajnie sobie zrobić C i D, bo jeżeli chcecie być instruktorami na przykład metody, to musicie mieć oczywiście A, B, C i D. I tutaj bardzo ważna rzecz, i teraz to powiem, minus, który jest, później powiem też na końcu, ale teraz minus, który jest w metodzie DNS, to jest to, że po każdym module, nawet jak go skończycie, to nie ma czegoś takiego, że piszecie egzamin podczas kursu, tylko żeby mieć certyfikat z danego modułu, to musicie wyjść na stronę i zdać egzamin w języku angielskim. Po tym jak zdacie ten egzamin, to otrzymujecie dopiero tak jakby tą certyfikację danego modułu. No i tutaj minus jest taki, że moi drodzy, no trzeba za to zapłacić. Nie są to duże pieniądze, nie są to małe pieniądze, nie chciałbym Was oszukać, z tego co ja pamiętam, to było coś koło ponad 100 zł za moduł A. Macie jeszcze oczywiście coś takiego jak moduły poboczne. Są to moduły takie jak chociażby DNS Pediatric. No i tam macie tak naprawdę ćwiczenia, które możecie wykonać z pacjentami takimi naprawdę małymi, czy to dzieci trzyletnie, czy to dzieci dwuletnie. Dostajecie tam narzędzia, żeby sobie tym popracować. Moja koleżanka była na module właśnie tym Pediatric i poleca, z tym, że no tak jak ja mówię, no czy dowiecie się tam czegoś nowego, jeżeli nie pracujecie żadną z metod takich jak, nie wiem, metoda Vojty, Bobath i nie mieliście wcześniej może do czynienia z niemowlakami albo z takimi naprawdę małymi dziećmi, no to wtedy na pewno dostaniecie jakieś informacje. No ale jeżeli macie jakąś styczność z dziećmi, to wydaje mi się, że jakoś mocno Was to nie zaskoczy, przynajmniej po tym module A i module B. Więc to już jest tak naprawdę do wyboru, do koloru. Oczywiście, jeżeli ktoś jest wkręcony w metodę, to oczywiście polecam. Jeżeli ktoś nie myśli o tym, żeby pracować z małymi dziećmi, to raczej odradzam, szkoda kasy i lepiej zainwestować sobie albo w dalsze moduły tego szkolenia, albo po prostu w inne szkolenie. Moi drodzy, ja dzisiaj w ogóle nagrywam z dziwnej perspektywy, przepraszam Was tutaj w ciągu tego filmu, ale miałem chyba za dużo siły po treningu i rozwaliłem cały statyw, pękł mi w ręku, więc niestety, ale muszę nagrywać na świeczce. <laughs> Jakoś trzeba sobie radzić, ale dobra, teraz tak, przechodzimy dalej. Przechodzimy teraz do tego, dla kogo jest DNS, komu ja polecam to szkolenie, komu warto wydać 2000 zł ponad, a dokładnie to powiem na koniec filmu. Więc tak, jeżeli jesteś trenerem personalnym, motorycznym, medycznym, whatever, to na pewno polecam Ci DNS, bo dostaniesz super narzędzie do pracy z klientem, czy to z pacjentem. Naprawdę metoda pod kątem treningu jest rewelacyjna. Jeżeli jesteś fizjoterapeutą, a szczególnie jeżeli jesteś młodym fizjoterapeutą, który szuka zajawki, metody na rozpoczęcie pracy z pacjentami, czegoś, co zrobi mu takie wow w terapii, co da mu coś zupełnie innego, coś nowego, to bardzo Ci polecam metodę DNS. Ja też jestem młodym fizjoterapeutą. Niedawno tak naprawdę zaczynałem pracę z dziećmi. Szukałem jakichś narzędzi, które będą mogły wzbogacić ten mój warsztat zabawowo-rehabilitacyjny, o coś takiego faktycznie wow. I DNS jest czymś takim, bo na początku po kursie może Ci się wydawać, że nie ogarniasz wszystkiego pod kątem a to tej przepony, a to tamtego, ale jeżeli wprowadzisz te pozycje, zauważysz, jak dzieci czy też osoby dorosłe zachowują się podczas wykonywania tych pozycji, to zobaczysz, jak wiele możliwości daje Ci metoda DNS. No dobra, więc tak w skrócie to polecam to szkolenie na pewno wszystkiej maści trenerom, no i młodym fizjoterapeutom, którzy szukają czegoś do rozpoczęcia pracy czynnej z pacjentem. Cena kursu, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kaskę i czy jakieś tipy od mechaniki ciała, jeżeli chodzi o zaoszczędzenie stówki, no bo to jak wiecie, oczywiście szkolenia w fizjoterapii czy też w treningu kosztują i każde 100 zł się liczy, będziecie mieli tak naprawdę na dobrą szamkę na wyjeździe. No ale tutaj niestety na DNS-ie nie dam Wam żadnego tipa, bo z tego co robiłem research, to tak naprawdę każda szkoła, czy to tutaj mam ściągę Medical Moment 2393, Promyk Słońca 2390 i moduł A i moduł B. Szkolenie trzydniowe, więc no jest spoko, tak? Oczywiście cena myślę, że jest ok, tym bardziej, że wykładowcy są z zagranicy, macie tłumacza, więc to szkolenie musi być troszeczkę droższe, no bo trzeba to wszystko opłacić, więc uważam, że nie jest to tanio, ale nie jest to też dużo. Plus do tego wydaje mi się, że warto, ze względu na to, że tak jak mówię, jeżeli jesteś fizjoterapeutą czy też trenerem, który szuka czegoś, co będzie totalnie nową rzeczą dla Ciebie i naprawdę nauczysz się i dostaniesz nowe informacje, to na pewno wydać te 2390 zł jest warto na ten kurs. No i moi drodzy, na sam koniec będzie moja ocena tego kursu. Powiem tak, ja DNS-a ocenię tak od 1 na 10, dam mu taką solidną siódemkę.
I to tylko i wyłącznie dlatego, że nie pracując, powiedzmy, tego typu metodami, czyli to metodami takimi, które bazują na kinezjologii rozwojowej, no jest to coś nowego, więc daje Ci na pewno fajne spojrzenie w nowy sposób na pracę z pacjentem. Jeszcze jak popracujesz trochę z tym pacjentem, to ta metoda staje się coraz lepsza, bo Ty dopiero zaczynasz rozumieć, ile daje Ci to możliwości. Jeżeli przekładasz to na swoich pacjentów, to naprawdę wydaje mi się, że nawet sam moduł A może Ci już dać ogromną, ale to ogromną dawkę wiedzy pod kątem pracy z Twoim klientem, czy to też pacjentem. Więc dajemy siódemeczkę, szkolenie jest fajne, wydaje mi się, że 2390 cena jest taka, powiedzmy, nie jest nie wiadomo jak drogo, nie jest nie wiadomo jak tanio za 3 dni. Uważam, że może być ta cena jak za tego typu szkolenie, z tym, że pamiętajcie, jeżeli zrobicie moduł A, to jak będziecie szli na moduł B, nie oczekujcie fajerwerków, że będziecie mieli takie samo wow jak powiedzmy poszliście na moduł A, no bo tam już będziecie mieli tą samą wiedzę, dostaniecie po prostu nowe pozycje pod kątem ćwiczeń z pacjentem, więc jeżeli metoda Wam się spodoba, to jasne, warto iść na moduł B, dostać kolejną dawkę wiedzy, kolejne ćwiczenia, które będziecie mogli wykorzystać i naprawdę przez DNS możecie zbudować sobie strasznie duży arsenał ćwiczeń, który możecie wykonać w pracy, czy to z klientem, czy to z pacjentem. No dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za to, że zostaliście ze mną do końca. Jeżeli oczywiście zostaliście ze mną do końca. Jeżeli filmik Wam się podobał, to na pewno fajnie by było, jakbyście zostawili mi to łapę w górę, subskrypcję. Jeżeli macie jakieś pytanie odnośnie metody DNS na przykład do osoby, która już pracuje tą metodą, to serdecznie zapraszam Was do komentowania i pisania komentarzy, bo z wielką chęcią się podzielę jakąś tam wiedzą, którą mam, dotyczącą oczywiście metody DNS. No i co? Jeżeli kogoś z Was namówię na to szkolenie, to też fajnie, jak ktoś będzie z Was na tym szkoleniu, albo może już jesteś po tym szkoleniu, to też z wielką chęcią usłyszę Twoją opinię na temat tego szkolenia. Ja już Wam czasu nie zawracam, nie zawracam Wam głowy. Dzięki wielkie, miłego dnia i do zobaczenia. Yo!